Hej, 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 witam, witam, witam was wszystkich, moi mili. E, z tej strony witam was Caldern. Jak widzicie, jesteśmy z powrotem w grze Alan Wake. E, będziemy sobie powolutku zmierzali do przodu, przed siebie. Być może... Nie, nie wiem, mam już dosyć e, mówienia, że może e, w tym odcinku ukończę ten e, zasrany rozdział. Jak ukończę, to ukończę. A nie zapowiada się, aby to nastąpiło szybko. Jest kolejka i prawdopodobnie tam będę musiał iść, ale najpierw wejdę sobie tu wyżej i zobaczymy, co jest tam. Co tam na nas czeka. Flary. O tak, dobrze, że przyszedłem. I strona maszynopisu.
Lightning flashed behind the windows of Caldern Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Mjolnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby."
Dobra, to jest co najmniej dziwne. Zbliżenie. Na co mogę? Zbliżenie? Na szczyt. Czyli nie jestem tak daleko. Na szczęście. Uuu. Dobra, schodzimy. Hmm. Czy nie ma gdzieś tu w pobliżu termosa z kawą? Nie, nic. O, skaczemy, biegniemy, biegniemy. Nie ociągać się. Tam byłem chyba, tak, to jest kopalnia, tam wchodziłem. Czyli widzę mniej więcej wszystkie miejsca, które odwiedziłem w tym levelu, w tym rozdziale.
To mi się właśnie podoba. Ach, cholerstwa. Jeszcze zasilanie trzeba odpalić. Punkt zapisu, bardzo dobrze.
Oh, great. Another cable car. Just great.
Sporo amunicji do rakietnicy. Na razie uzbroję się w rewolwer. Spokojnie. Dobra, jednak w rakietnicę. Tu prawdopodobnie ptaki będą mnie atakowały, a rakietnica się na nie przyda. Wow! Dobra, jedna grupa jest tam. Są dwie. Cóż, można było się spodziewać, że w ten sposób się to skończy. Dobra, nie będę strzelał do tych puszek. Za chwilę i tak tam na górę dotrę. O, w mordę!
Shit.
To mnie zaskoczyło. Całkowicie zapomniałem. Nie można pamiętać o wszystkim. Dobra, zapasy. Są puszki.
Hmm, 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 hmm. Czuję, że ten odcinek może być krótki. Dobra, sporo amunicji. Tak więc pozwolę sobie skorzystać troszkę z rakietnicy. Dobra, kolejny punkt kontrolny. Jeszcze jeden, co chwileczkę. O, ale w tle można usłyszeć bardzo fajny, fajny, świetny motyw muzyczny. Powolutku. Na dole jest droga. O tak! Wow, wow, wow. To trafienie tą siekierą mnie troszkę wystraszyło. Dobra, widzę, jest termos. Są ślady na drzewie, więc może być gdzieś skrytka z zapasami, których i tak mam sporo. Są strzałki. I jest skrzynka, tak jak mówiłem. Kolejna amunicja do rakietnicy.
Dobra, most zawalony. Przed nami kolejna strona maszynopisu. Sprawdźmy, co w niej jest.
Mott had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the Wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Caldern Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy.
No właśnie, przypomnę tylko, że wyspa, na której Alan się zatrzymał wraz z żoną, zniknęła wiele, wiele lat przed tym, jak tam przyjechali, a mimo to oni ją widzieli i na nią weszli. Potem, gdy Alan obudził się, nie pamiętając zbyt wiele, straciwszy tak w ogóle kilka dni, mm, okazało się, że ta wyspa nie istnieje. Jakaś drabinka, pewnie będziemy musieli to kopnąć albo popchnąć. Okej, jest opuszczone dworzyszcze, chciałoby się rzec, ruiny. Tędy raczej nie przejdziemy, ale widzę termos. Ach, ten dźwięk drzwi towarzyszący nam również w jednej z bardziej znanych serii, czyli Maxie Payne'ie. W końcu obie gry wyszły od tych samych panów. O, ktoś mógł mieć trochę nie po kolei w głowie. Jest amunicja do pistoletu. Podbiegniemy sobie. Amunicja do strzelby. Flary. trzynaście już ich mam. Nie pamiętam, ile wynosi max. Karabin myśliwski. dwadzieścia pięć pocisków, bardzo ładnie. Nie marnujmy. I tak prawdopodobnie po ukończeniu rozdziału Cały ekwipunek nam przepadnie. Standardowo. Po ukończeniu każdego rozdziału ekwipunek nam przepada, znika, ale przynajmniej w jakiś wytłumaczony, logiczny, sensowny sposób, a nie tak po prostu. To wygląda, jakby miało się zawalić. Już wiadomo, po co było tyle zapasów porozstawianych w tym miejscu. Schodzimy powolutku. Opa! Jest punkt kontrolny. Wrócimy się po ten termos. I idziemy dalej. Dostań się do punktu widokowego na Mirror's Peak. Cały czas staram się to zrobić.
I could see Caldern Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat.
Okej, czyli jezioro, na którym powinno znajdować się miejsce, do którego przybył Alan i jego żona, ale ostatecznie jej tej wyspy nie ma. Jego żona, czyli Alice.
I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find.
Weźmy ją i sprawdźmy.
I tried to hold on to Alice, but her form melted away. I was losing control. Doctor Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now.
Okej, czyli wydarzenia, które będą dopiero, dopiero miały miejsce, o ile dobrze pamiętam. Tam coś jest. Nie pamiętam tylko, co to takiego. Dobra, ruszajmy. Nie warto się
Wait! That you?
przyglądać.
Wake?
Hey, I'm here! I'm coming!
Uh, no, no, no! Get away! Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I, I didn't know. I swear I didn't know.
Coś się dzieje.
We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned. We just said we had her to make him play ball, you see, you see? To get him writing for us. Please. Please.
No, czyli jednak mm, skończyliśmy rozdział. Całkowicie niespodziewałem. Niespodziewanie. Myślałem, że trochę mi to jeszcze zajmie. Ale dobra, mniejsza z tym. Ważne, że udało nam się skończyć. Mm, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do usłyszenia w następnych odcinkach i w następnym rozdziale. Pa, pa!